Wiesz, mam świadomość, że wiesz, leci na mnie woda, stoję tutaj, yy, idę sobie przez park, mam cały czas się, staram się skupić, do, że idę, że jestem tutaj, wiesz, natura i tak dalej.
Okej.
Po co masz żyć, jak jesteś cały czas w przeszłości albo w przyszłości, o rzeczach, które nie istnieją tak naprawdę.
Z tym urwisem chciałem nagrać materiał już od bardzo dawna. Mijaliśmy się w różnych okolicznościach i zawsze coś stawało na drodze, aż w końcu nadarzyła się idealna okazja, czyli indywidualna wystawa Kuby we Wrocławiu. W tym odcinku zobaczycie, jak Kuba pracuje nad nową wystawą.
Ajajaj, Kubuś, Kubuś.
Dowiecie się, co właściwie przedstawiają jego obrazy.
Nawet nie zwróciłem uwagi, co to przedstawia, nie?
Mhm. A także sprawdzicie, w jakim stylu Kuba Gliński się przemieszcza.
Prawdopodobieństwo śmierci po, przy, przy wypadku jest dziesięciokrotnie większe niż we współczesnym samochodzie.
No to zaczynamy.
What's that gonna change? I'm gonna change the you inside.
Ja na początku, wiesz, nie mając hajsu nawet na farby, yy, tworzyłem tylko z, wiesz, z desek ze, ze śmietnika, z, wiesz, prześcieradeł kupionych w lumpach za dwadzieścia złotych. Ja maluję rzadko, nie? <laughs> Jak mam wystawę, to wiesz, wtedy maluję i wiesz, maluję po, nie wiem, dziesięć piętnaście godzin dziennie przez, nie wiem, przez kilka tygodni i wiesz, w tym okresie maluję, nie wiem, trzydzieści czterdzieści obrazów.
Mhm.
Zajmowałem się na początku muzyką, później wszedł performance, później, wiesz, malowanie na żywo, takie różne projekty. Każde medium do czegoś innego służy, nie? Tych rzeczy, które chciałem przerobić, nie, nie przerobiłbym na płótnie. To z mojego ośmiogodzinnego performansu yy, nagrania.
W Gdańsku?
Tak, no. I koleś myślał, że utonąłem, nie?
No dobra, przejdźmy do tematu wystawy we Wrocławiu.
Pojechałem zobaczyć przestrzeń, wszystko przeanalizować, przeskanować.
I myślisz, że to się już nie zmieni?
I właśnie, i to też jest dla mnie zajebiste, że jadę tam teraz z pracami i, te, i tam te obrazy będą wisiały pewnie zupełnie inaczej, w innej konfiguracji, inne możliwe, że obrazy powieszę niż o których myślałem.
Zazwyczaj w takie trasy jak do Wrocławia jeżdżę autem. Ze względu na dużą ilość sprzętu zrobiłem dzisiaj wyjątek.
I tak to się skończyło. Ostatecznie moja podróż do Wrocławia trwała ponad osiem godzin i wiązała się z trzema przesiadkami i ponad godziną stania na deszczu w Sieradzu. Sukces. Aż trudno uwierzyć, ale w końcu udało mi się dotrzeć na miejsce. Kilka obrazów przyjechało z pracowni Kuby już prawie skończonych. Niemniej większość rzeczy Kuba będzie malował tutaj na miejscu, między innymi wielkie panele znajdujące się w dolnej części galerii. Ile czasu już tu spędziłeś?
Ej, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy godziny jestem tutaj na tych dolnych panelach, które wykorzystuję jako płótna. Malując, zamalowując, wiedziałem tak z głowy, nie myśląc nawet co, co, co maluję. Ten przewodni temat to jest po prostu temat mojej słabej pamięci. Mam pamięć, która jakby nie rejestruje nowych rzeczy, mam też pamięć, która jakby te rzeczy, które jednak się zapisały po jakimś czasie, wiesz, znikają. Jest taki ciekawy temat graffiti removal, właśnie też ta wystawa jest w tym kontekście, gdzie ludzie piszą różne rzeczy na murach, później albo tagują się, ktoś drugi je zamalowuje, tworząc przy tym naprawdę ciekawe formy.
Zdarzyła się rzecz niezwykła. Kuba pozwolił mi zrobić wpis na jednym z obrazów i to był piękny moment triumfu, który właśnie dobiegł końca, bo Kuba zamaluje ten napis, chociaż fragment jeszcze ma zostać pod spodem. Pechowo akurat farba się skończyła przed literą W, więc W chyba zostanie. To jednak pokutuje, że ten fakt, że ty tak szybko pracujesz, jest dla wielu osób bardzo irytujący i że tu nie ma tego rzemiosła.
No. Właśnie i to jest błędne myślenie. To nie musi być nawet treści, chodzi o, wiesz, o samo przeżycie, nie? Żeby wykonać obraz w trzydzieści minut, musiałem na maksa dużo rozkminiać wcześniej, nie? Nikt nie widzi tej pracy pod wodą, nie?
Dzisiaj po raz pierwszy w Solo Show yy, pasmo motoryzacyjne.
Historia była taka, że amerykański żołnierz przyjechał do bazy w Niemczech w, w połowie lat dziewięćdziesiątych i sobie, wiesz, kon-, kontenerem sprowadził tą furkę. Doprowadziłem wszystko do użytku, jeżeli chodzi o mechanikę, wszystkie układy hamulcowe, zawieszenie, silnik, ale zostawiam, wiesz, tak wybebeszony. Nawet go, wiesz, do myjni nie jeżdżę.
Nie, że jakby, bo to jest jak podobrazia teraz, nie? Trochę, nie? To są tak naprawdę obrazy, które masz gdzieś w bani, w podświadomości, jak przychodzi do ten, to... Gliński chce, żebym tutaj coś malował z Nikitą, ale boję się, że spierdolę mu obraz.
A co się właściwie dzieje? Dlaczego Paweł maluje?
No skoro tu jest, skoro mamy mury.
Który ser wybierasz? Musisz napisać, że to nie jest mięso.
Paweł generalnie słynie z tego, że uwielbia mięso.
Algorytmy Instagrama bardziej podpowiadają e, ludziom e, rzeczy, które mają, w których pada słowo mięso. Będzie dobre.
Dwie godziny do wernisażu. Kuba wciąż jeszcze wprowadza ostatnie poprawki.
Ale całe życie z pędzlem.
Całe życie z pędzlem, no właśnie.
Łapię. Myślisz, że zamalować to czarne, czy nie?
Mi się wydaje, że może nie całą.
O. Dobra, koniec.
No i stało się. Wystawa została zamontowana i oficjalnie otwarta. To, co najbardziej mi się u Kuby spodobało i co zrobiło na mnie największe wrażenie, to jego pewność dotycząca momentu zakończenia pracy. Chociaż w jego malarstwie od zawsze było wiele przypadku oraz intuicji, to jednocześnie kiedy kończył montaż, zobaczyłem, że jest doskonale świadomy, do czego dąży i jaki efekt chce osiągnąć. To, co w całym materiale się nie pojawiło, to zakończenie, jakie Gliński zaplanował dla tej wystawy. Historia o znikającej przeszłości i nieustannych problemach z pamięcią zyskała w dzień finisażu domknięcie w postaci zamalowania wszystkich paneli i uroczystego pokrycia ich białą farbą. Koniec.